Cześć, z tej strony Marcel i witam Cię w kolejnym odcinku z OneBlocka na moim kanale. Słuchajcie, moi drodzy, więc już lecimy. I pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, bo to jest naprawdę bardzo ważne. A my lecimy. Yy, Okej. Więc możemy chyba polecieć do naszego Minecrafcika. Gdzie jesteśmy? Mamy tutaj zwierzątka. A może się złapać tutaj. Okej, mamy zwierzątka. Mam... Nie wiem dlaczego mam skin dealera. Jeszcze zmieniałem przed odcinkiem, więc to jest naprawdę dziwne. Gdzie mieliśmy w ogóle kopać? A tu owca, przesuń się, bo my, ja muszę wykopać blok, więc zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. O nie, już nie mam tego, to poczekajcie. Zrobię sobie łopa, a nie mam łopaty, to poczekajcie, bo ja mam łopatę. No ale owca, odsuń się. Okej. No więc dzisiaj trochę sobie rzeczy pozdobywamy. Ja ten odcinek nagrywam już na zapas. To jest nowa seria, jak skończymy tą serię, bo pewnie niedługo tak będzie, że będzie koniec już tej serii. Dlatego, że tutaj nie ma za dużo, bo tutaj jest tylko levele, które łatwo po prostu musisz tutaj wydobywać bardzo dużo rzeczy. Więc jeszcze nie mam w ogóle drugiego poziomu, nie ma. Ło, mamy, pa, patrzcie, za chwilę będziemy mieć drugi poziom, okej, więc... Okej, więc też mamy upgrading. I może nie wiecie, na czym on dokładnie... Okej. Mamy jakąś skrzynkę? Um, nie, ej, mam. Okej, więc ja położę skrzynkę i włożę i te meski. Nie potrzebam się za tyle, to ja już w następnym filmie zmienię, ale poczekajcie na chwilę. Wejdę jeszcze raz. Bo ja zmieniałem się skina przed odcinkiem, bo nie wiem dlaczego mi się nie zmienił. Dobra, potrzebuję jakieś patyki. I zrobię sobie kilo. Okej, zrobimy sobie kilo w takim razie. O, mamy gravel. Co ja... Albo jeszcze nic nie zrobię. Albo z... Okej, więc ja zrobię może na początku opłacałoby się chyba piecyk zrobić. Tak mi się wydaje. Mamy w takim razie piecyk, który możemy sobie tu postawić. I na razie mamy coś takiego. Ok, więc y, idziemy dalej oczywiście. Mamy węgiel.
Okej, mamy węgiel. Tego węgla będzie o wiele więcej. Tylko tak na razie mamy go tyle, wiem, że już, że więc potrzebuję jakoś trochę patyków zrobić. No, żeby już na zaś jeszcze były patyki. Okej, zrobimy jeszcze sobie siekierkę i mieczyk, jakby tu jakieś potworki, ale chyba jest peaceful, bo nie mogę niestety tego zmienić, jak widzicie. Nie będę oszukiwać, wiecie co? Znaczy, nawet nie mam operatora, mi się tak wydaje, że nie mam, żeby tego zrobić. Za chwilę mnie zrzucą, aj, aj, aj. Nie ma tak łatwo. A wy możecie strzelać koniecznie łapki w górę, bo jeżeli będzie pięć łapek, będzie kolejny film. Znaczy kolejny film się pojawi i tak prędzej, ale fajnie by było, jakbyście robili te łapki. Ja robię nożyczki i może pójdę zaraz spać. A na razie mam za mało tego, jak zdobędę pięć, to by było. Czekaj, może ja pochodnie zrobię, żebym miał tutaj jakoś... Okej, więc ja tutaj porozświetlam to wszystko. O, mamy dioryt, więc jest fajnie. No, okej, już. Moi drodzy, mamy już piątą minutę filmu, a już mamy żelazo, naprawdę. Znaczy, może być, ale chodzi mi bardziej... Okej, więc ja przepalę. O, mamy drewno, tak są, ale często... Są też stare rzeczy, ale częściej są te właśnie, co, no, co podawają. To sobie przerobię już na normalne. Okej, w takim razie, dobra. O kurczę. O, krowa grzybowa! Ej, wiecie, jak ona się nam przyda? Mega. Mega, jak ona się nam przyda, wiecie? Wy nawet nie zdajecie sobie sprawy, że jest taka krowa, to co ona z-, może zrobić, okej? No, to, to subskrybuj, to ja y, y, robię to, okej. Okej, więc ja może wezmę sobie shieldzy. O kurczę, tam wpadł. A mam jeszcze drugą owieczkę, którą sobie... I trzecią. Dlatego chcę zrobić sobie dwa łóżka. O nie, ja to na odwrót zrobię. To teraz beka, że to zrobiłem.
Okej, więc ja idę spać. No i rano wiadomo, co będziemy robić. Okej. Ło, jest dzionek. Jest fajnie, dobra, więc ja zrobię sobie może kilof. Kilof. I mieczyk zrobimy jeszcze sobie. Ale owca się tu... Krowa, możesz się nie pchać? Pyk. Musiałem trochę uderzyć, ale to tylko trochę to się... Pyk! No nie, nie jajka. A więcej jajek? Ale mam te, czy... Czy są jakieś klucze, czy nie? Okej, więc lecimy dalej. W takim razie, oby mój kolega nie dzwonił, bo ja nie wyciszyłem dzisiaj telefonu, więc... No może być trochę przypał. Tak w ogóle. Okej. Może być przypał, więc zostawcie państwo w górę. Żeby nie było żadnego przypału. Okej. Ile mamy? Trzy, więc starczy nam już na kolejne kilowo, no bo ja... Wiecie co, ja sobie zrobię kilo, bo mi się... Czuję, że mi się już niedługo skończy. Ale będę go bardzo potrzebował. Nie wiem, czy do trzeciego etapu dzisiaj nie dojdziemy raczej, bo nawet nie mieliśmy... Wcześniej chyba ten najciemniejsze drewno, to jest to z tagi, a z bagien, tak. Albo tam, gdzie są te muchomory jeszcze. No to tam się znajdzie właśnie to najciemniejsze. Ono jest bardzo rzadkie, naj, chyba najrzadsze w sumie. No może, no biom grzybowy ja dawno już w sumie takiego biomu nie... O, mamy miskę przynajmniej. A nie możemy, bo jesteśmy głodni. No może... Ej, owca będzie nam bardzo potrzebna, dlatego ja bym tak jej nie zabijał tak od razu. Znaczy w ogóle ja nie chcę zwierząt zabić. To to jest, żeby zwierzęta zabić. Poczekajcie, ja odłożę w ogóle moje itemki do skrzyni. No tyle, tyle ile wlezie. Tyle ile wlezie będzie. O. Wszystko wlazło nawet.
Okay. Na tym naszym YouTube, ale nie spodziewałem się, że ktoś by do mnie wszedł. A ja nie chciałem przepaść tego. A wy strzelajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Koniecznie. Musicie to do, musicie subskrybować kanał. Ok, więc ja w takim razie sobie to zamieniam. Ok, w takim razie. Ok, więc ja w takim razie to sobie może zamienię. Pyk. Ok. Ok, więc lecimy w takim razie dalej. Jak najszybciej. O, kolej, kolejna skrzynia. Chyba już niedługo skończy, mi się wydaje, ten etap. Tak mi się wydaje. Później chyba snow, z tego co się nie mylę. Ale mogę się mylić zawsze w sumie. Bo często mi się to teraz zdarza, że się mylę po prostu. No właśnie chyba będę zbierał, bo... O, o nie, zabiłem. Nie, nie wierzę. Przez przypadek, bo do mnie przylazło je przez przypadek. Musiałem wcisnąć ten klawisz, że to jest masakra. Okej, więc lecimy dalej. Ja to jest film na sierpień, więc tak naprawdę, no ja codziennie nagrywam minimalnie jeden odcinek, ale nie wyrobię się, bo na lipiec tam do sierpnia, do końca, czyli wyjeżdżam tak naprawdę na dwa miesiące. I muszę nagrać, i nie nagram aż tyle odcinków teraz. Dlatego będą się pojawiały um, co tydzień. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. A my się widzimy już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie. Pa.